Zachodniopomorskie Towarzystwo Przyjaciół Dzieci wspiera rodziny i dzieci od ponad siedemdziesięciu pięciu lat. Swoją misję realizują poprzez prowadzenie ponad stu dwudziestu placówek wsparcia dziennego w województwie zachodniopomorskim oraz przez inicjowanie wielu projektów wspierających rodziny. Takimi wybitnymi projektami są projekty, które wykorzystują innowacyjny pomysł pedagoga rodzinnego, który wspiera rodziny w rozwiązywaniu ich codziennych trudności, konfliktów oraz trudnej sytuacji w rodzinie. Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, ponieważ do wielu elementów pomocy rodzinie dochodzi nowe Centrum Wsparcia Dziecka i Rodziny.
Polskie rodziny wymagają wsparcia zarówno teraz w okresie pandemii, ale i również z bieżącej działalności. Postanowiliśmy kompleksowo podejść do tych problemów, dlatego też zarówno wesprzeć rodzinę przy tych zajęciach opiekuńczych, wychowawczych, ale również bezpośrednio dziecka. Okres pandemii nam wyraźnie pokazał, że wiele dzieci, wiele rodzin przeżywa takie zawirowania również i psychiczne. Jak sobie poradzić z tym problemem? Stąd postanowiliśmy poprzez nasze placówki wsparcia dziennego podnieść ich działania na wyższy poziom poprzez to, że stworzyliśmy takie centrum, które będzie tą specjalistyczną pomocą dla tych placówek, które niosą pomoc rodzinie. I stąd właśnie dzięki współpracy z prezydentem miasta Szczecin, Wydziałem Bezpośrednio Polityki Społecznej Urzędu Miasta, postanowiliśmy uruchomić, otrzymaliśmy środki na tą działalność i w dniu dzisiejszym, tak już w sposób uroczysty, otwieramy tą działalność, która będzie służyła całym rodzinom. Chcę dodać również, że dotyczy to również rodzin, które mają trudności w, we właściwym sprawowaniu opieki nad dzieckiem i nie mam tu na myśli rodzinę, która jest patologiczna, przeciwnie, nasze rodziny, każda wymaga pewnego wsparcia, zwłaszcza pedagogicznego, podniesienia kompetencji tych rodzicielskich, których nas no, babcia, prababcia, praprababcia uczyła i tak to przechodziło. Natomiast dzisiaj już się czasy zmieniły, bardziej profesjonalnie musimy do tego podejść. I również do świadczenia ogólnej opieki społecznej, która jest w naszym systemie w Polsce, ponieważ Pomoc społeczna wkracza wtedy, kiedy się stajesz tym klientem tej pomocy społecznej. Natomiast problemy, które można łatwo zaradzić, one w którymś momencie wcześniej są. Czyli jest to grupa rodzin, z której w przyszłości najwięcej dzieci trafia do pieczy zastępczej instytucjonalnej. Gdybyśmy my szybciej udzielili wsparcia, to wiele dzieci miałoby szczęśliwe dzieciństwo. I tak nam właśnie to przyświeca, aby kompleksowo podchodząc do tego wsparcia rodziny, wesprzeć dzieci, wesprzeć rodzinę, również w tych działaniach psychologiczno-pedagogicznych i jest duże zainteresowanie. W tym centrum będą pracować psycholodzy. Mamy już w tej chwili zatrudnionych dwóch psychologów, również pedagog rodzinny. To jest takie nowe wypracowane, nowy wypracowany zawód rynkowy, pedagog rodzinny przez nas tutaj, przez Zachodniopomorski Oddział Regionalny, ale przy współpracy tutaj prezydenta miasta Szczecin, Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej przy Urzędzie Marszałkowskim, który w dużej mierze zajmował będzie przeciwdziałaniem umieszczania dzieci w pieczy zastępczej i instytucjonalnych formach, a jeżeli już dzieci tam trafią, to żeby pracować z tą rodzinę, żeby dzieci wróciły.
No, ważne, żebyśmy zbudowali takie całościowe wsparcie dla, dla rodzin. I to wsparcie całościowe to mam na myśli, że obejmujące wszystkich członków rodziny, a więc to jest takie miejsce, które pomoże zarówno dziecku, jak i opiekunom, bo tutaj sukces jest możliwy tylko wtedy, kiedy, kiedy wszyscy będziemy wspólnie pracowali nad rozwiązaniem problemu, zaspokojeniem potrzeby. I druga kwestia to, żebyśmy budowali system, czyli żebyśmy współpracowali pomiędzy różnymi instytucjami. Niewątpliwie te działania prowadzone przez organizacje pozarządowe no świetnie uzupełniają to, co robią instytucje, jak na przykład Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie. I też z całą pewnością są inaczej odbierane przez mieszkańców. Inaczej idzie się do instytucji, gdzie jest czerwony szyld, pieczątka, a inaczej do organizacji pozarządowej, gdzie można wytworzyć tę atmosferę tak, takiej większej niezależności, mniej sformalizowaną. Myślę, że pandemia uwidoczniła pewne problemy. Też trudniej było w tym czasie skorzystać ze wsparcia. My robiliśmy wszystko, żeby uzupełnić te formy stacjonarne, więc wprowadzaliśmy takie rozwiązania zdalne. Pojawiły się oferty, które umożliwiały skorzystanie ze wsparcia via telefon, via Skype, via różnego rodzaju komunikatory. Ale no, z całą pewnością to jest taki moment kryzysowy. No to wszyscy obserwujemy po sobie, że, że pandemia no, wywołuje różne emocje w nas wszystkich, w rodzinie z całą pewnością też, więc to, że teraz centrum dzisiaj pan prezes otworzył, że T P D rozszerzyło swoją działalność, to jest doskonały moment.